Некогда домой-то возвращаться. Нужно поторопиться за... Хорошо, что я уже у пряхи-то была.
Siemanko, z tej strony Gabio dziewięć pięć i witam was ponownie w grze Black Book. I poprzednio, troszkę to ujmując, byliśmy zamknięci w piwnicy, powiedzmy poniekąd takim więzieniu Aleksandra, w jego rezydencji. Udało nam się stamtąd wydostać. Najpierw stoczyliśmy walkę z taką demoniczną gęsią, francuską do tego, więc dość śmieszny przeciwnik. Później troszkę się jeszcze poszwędaliśmy, stoczyliśmy kilka innych walk. Spotkaliśmy też czarta, który był kamerdynerem, i czarty, które zajmowały się ogródkiem. Ale ostatecznie dotarliśmy do Aleksandra, stłukliśmy go, no i ruszyliśmy dalej w poszukiwaniu naszej czarnej księgi, którą zabrał jeden z jego czartów, któremu tak naprawdę służył. To takie wielkie tornado. No i tak naprawdę jesteśmy gdzieś w drodze mm, za, za tym tornadem, za tym czartem. I dlatego znajdujemy się tutaj gdzieś w środku lasku. Udajemy się do izby tego czarta. Także ja tu sobie porozmawiam z Karnyszem i z Proszką. I zaraz zobaczymy, co się będzie działo. No i jesteśmy, a więc Karnysz mówił, że raczej nic nie będzie tak silne jak my, zwłaszcza posiadając go bądź Proszkę jako sojuszników. Natomiast Kot mówił, że po prostu ta, ta pogoda, ten deszcz mu nie sprzyja, bo jego futro jest całe mokre. Przerobiłem sobie też, przemieniłem dwie karty w naszej księdze, w naszej talii. Wydaje mi się, że sprawdzą się lepiej niż to, co było obecnie. Zwłaszcza z naszą tą nową taktyką cały czas. Damy się zobaczyć. Tak, udam się najpierw do ziomka od ksiąg, później do jakiejś zielarki i będziemy wtedy walczyli z spinnerem. No dobra, a więc księgarz nie miał, no w sumie nic, co by mnie interesowało tak naprawdę. Natomiast tutaj były tylko przedmioty, nie było ziółek niestety, więc nie pomogło mi to tak bardzo, jakbym chciał. W takim razie udajemy się do tej izby.
Okej, a więc pamiętam tą babkę. E, tutaj chodziło o tą prząśniczkę dokładnie. Strzegą ją jakieś drzewa, nie ma tej czaszki, która dawała nam zagadki. I jednym z trzech strażników jest Akulina, której już kiedyś pomogliśmy, więc postaram się z nimi pogadać. Mam nadzieję, że nie będę musiał stoczyć walki.
Черный провал на месте трона пряхи ведет в неведомый мрак, затянутый паутиной. Вы слышите манящий... Вы пытаетесь осторожно спуститься в голбец колдуньи, но сырая земля выскальзывает из ваших рук. Через некоторое время вам удается подняться и осмотреться. Вперед ведет...
No i okej. Dotarliśmy do środka tej chatki. I jak widać, dość spory korytarz się pod tym kryje. A trzy strażniczki, które były, e, to były takie, no w sumie zaczarowane, powiedzmy, czy wczarowano w nie e, takie kobiety, które przepowiadały przyszłość. Każda w różny sposób tą przeszłość, przyszłość przepowiadała. No i tak czy inaczej, my musimy się udać wzdłuż. Nie zauważyłem, że wziąłem proszkę zamiast karnysza ze sobą, więc mam nadzieję, że nie będzie to zbyt wielki problem. I udajemy się wzdłuż.
Вы срываете опояски. Не веря своему счастью, бес взмывает воздух и исчезает в клубах черного пламени. Под его лавкой обнаруживаются несколько грибов, которые вы забираете. Станок исписан колдовскими заговорами.
A więc, żeby wszystkiego naraz nie mówić, pierwszą lokację, czy pierwsze dwie, tutaj po prostu jest ścieżka, która prowadzi dalej, tak? I prawdopodobnie coś tam mignęło, jakaś łapa pająka dużego, ale nie jestem pewien, także łapa. E, odnóżę. Także zobaczymy dalej, jak to pociągniemy. Tutaj były trzy ciała zawinięte w kokony przez pająki. E, dwa takie bez znaczenia i jedno z, z jakimś złotym pierścieniem. I tyle. Tutaj natomiast e, za, za kokonem, czy w kokonie, albo opleciony pajęczyną, bardziej nawet, e, siedział i męczył się czart i męczył się tak naprawdę z wrzecionem i po prostu tam dłubał przy tym i dłubał i miał to robić w nieskończoność, ale udało nam się go uwolnić. On był dla nas, on był nam wdzięczny temu i zobaczymy, czy przypadkiem nam to nie pomoże, bo jeśli to był czart od tej prząśniczki, to może on zacznie dręczyć ją. Ale my udajemy się teraz dalej.
Dobra, druga, drugi punkt naszej drogi i druga odnoga. A więc tutaj była gigantyczna pajęczyna, przez którą mieliśmy się nie przedrzeć, ale na szczęście kwiat paproci bardzo w tym pomógł i tak naprawdę po dotknięciu nim cała pajęczyna się roztopiła, zglutkowała się nawet. Tutaj natomiast wiszą wstęgi, o tak jak tu widać, i niektóre z nich są poprzypalane. Chodzi tutaj o to, że jeśli jakaś wstążka, jakaś nić się szybciej spaliła niż inne, to właśnie ta nić, czy to co było z tą nicią powiązane, będzie miało następstwo jako pierwsze. Tak jak w sumie na notce, którą mieliśmy, pisało, że kobiety robiły sobie takie wróżby, że dawały swoje właśnie nitki, podpalały i ta nitka, która spaliła się pierwsza, to ta kobieta pierwsza wychodziła za mąż. Także to taka miała być przepowiednia. Ale tak naprawdę to jest tutaj wszystko, także my udajemy się dalej. No dobra, w tym miejscu po prostu czarty grały w karty. To to ostatnie pomieszczenie, jakie zwiedziliśmy, czy tak naprawdę te, to pomieszczenie, w którym ta prząśniczka urządziła sobie swój pokoik, bo ma tutaj tą, to na czarty, jakiś kominek właśnie, tak żeby sobie mogła jeść, także ona tutaj sobie pomieszkuje poniekąd. A my musimy udać się do ostatniego z pomieszczeń, gdzie znajduje się nasza czarna księga i obstawiam, że jakiś dupny pająk. Także komu w drogę, temu buty i idziemy. Co to kurwa jest? Cy- cyborg pająk? <laughs> Zajebiste. Nie, nie, nie spodziewałem się, że będę miał taki element skradankowy w tej grze. Podoba mi się to w chuj. I jop. Czy może nie skradankowy? Aha. Wiedziałem, że dupny pająk. Chociaż te oczy się świecą, jakby był jakimś cyborgiem pająkiem. Ale będziemy mieć przejebane.
Aha, kolejny ten. Dobrze idzie. Bardzo dobrze. Podoba mi się to. I jesteśmy na miejscu.
А,
Eee. Ale żadna.
Vasilisa, я тебе помогу, все сделаем, деточка.
Kurde, ona mi chce teraz pomagać ze wszystkim. Wydaje mi się, że jest dość potężna, ale jednak odmówię. Nie będę... Nie chcę, żeby ona mi pomagała, albo bardziej wtrącała, albo bardziej maczała swoje, no w sumie już zdezolowane palce e, w moje sprawy. Także spadła.
Ты мне зубы-то не заговаривай.
Ну, объединимся?
Kurde, babka kręci i kręci niesamowicie. E, powiedziała, że chcemy tego samego, tak? Vasilisa się zdziwiła. Ale co, ty chcesz również mojego mężczyznę z piekła wyciągnąć? No poniekąd tak, yy, Prząśniczka mówi. Yy, no jeśli... Ja bym chciała po prostu pokonać wszystkie czarty, żeby wszystkie... Całe zło, wszystkie demony, wszyscy koldunowie, żeby zniknęli, tak? Jeśli oni wszyscy znikną, no to tego faceta nie będzie miał kto pilnować, czyli wyjdzie, tak? No, rozumienie jest, jeśli o mnie chodzi, bardzo pokrętne, ale też wydaje się możliwe, ale mimo wszystko nie ufam jej. Także odmówię.
Свежо предание.
Помогу печать-то открыть. Вместе будем? Ага.
Aha, i kolejne kręcenie. Eee, babka twierdzi, że nasz dziadek nas nie do końca kocha i po to ma ucznia, żeby oddać swoje czarty, żeby na samym końcu mógł sobie normalnie umrzeć, bo inaczej czarty nie dadzą mu odejść z tego świata. Ale, no znowu, znaczy tutaj może jej wierzę, ale i tak i tak nie zaakceptuję jej pomocy.
Ты сама хуже бесов.
Aha, i grozi mi Cheranem, czyli pająkiem, tym dupnym z tyłu, który służy do przenoszenia dusz do świata martwych tak naprawdę.
Он проведет тебя на тот...
To, że będę miał przejebane, to się spodziewałem i to w chuj. <laughs> Natomiast patrząc, jak ja bardzo mam przejebane, to może nie być tak przyjemnie. Dobra, polecimy najpierw z ziółkami, bo powinienem mieć coś, co nie pozwala nadać mi żadnych negatywnych efektów. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to miałem. No, mam, ale tylko jedno niestety. Także liczymy na to, że inne moje... Kurwa, ale mam pechową rękę. A co, to są jego nogi? Mega pechowa ręka. Mega. A to są jego nogi, trzydzieści dwa. Dobra. Jebaństwo Matysiaka hapsów. No pojebawszy. Hmm. Znowu nie za ciekawe karty. Ani błogosławieństwa nie trafiam, ani nic, co by mi się przydało. No ja pierdolę. Jeszcze ta noga jest w takim miejscu, że zamiast rzucać na siebie, to rzucałem na nią. O, tarczę. No zajebiste.
Jest Serpent Sting, nareszcie. Dobra, chwilowo z małym... Z małą ilością kart pójdziemy, ale prawdopodobnie zaraz to nam pomoże dużo. A więc teraz to. Tylko czy ja sobie nie przypierdolę za mocno? trzydzieści sześć sobie przyjebie. No, zaboli. Ale z racji, że on nie atakuje, to jest szansa, że sobie z tym poradzę.
Dobra, a więc atakujemy. Obie nogi zlikwidowane. sześćdziesiąt siedem mu zostało. Co?
Постой, Василий.
Aż tak zajebałem? O chuj chodzi.
Мы сможем...
Чтобы ты мне нож в спину воткнул.
Ja aż tak jej przyjebałem? A nie, kurwa. Co to się stanęło? Niewiarygodne. Dla pewności, co bym ją dobił. Przecież to miało tysiąc hapsa. Gdzie to zeszło? Kiedy? Będę musiał spojrzeć. Ja pierdolę, jakie to było łatwe.
Выбравшись из подземелья, вы находите ваших знакомых освобожденными от страшного колдовства пряхи.
Дедушка, ты дома?
No i jesteśmy już z powrotem w domku. E, no, Prząśniczka zasiała takie ziarno niepewności w Wasilisie, e, bo ta zastanawia się, czy ona przypadkiem nie mówiła właśnie prawdy e, co do dziadka. A wróciliśmy, dziadka nie ma, wszędzie zimno, znaleźliśmy jakąś maść, nie wiadomo po co jej potrzebował. Także będzie ciekawie w przyszłym odcinku, ale ten w tym miejscu będziemy kończyć. Dziękuję wam za oglądanie. Miłego dzionka, miłego wieczoru, no i na razie. Hej.